Skok!
Ała.
Chujowo. Jeszcze raz, wszyscy skok! I co? Się zazdrosny. Skok!
Jak siatkarze.
Ale głupio. Skok!
Pompki!
Co to ma być? Co to ma być? Skok! Co pedał? Skok!
Puśćcie Fizeliera.
Ale chujowo. Bagnet do góry. Blokiem. Kucnąć. Będziemy robić przysiady. Powstań. Kucnąć. Powstań. Kucnąć. Powstań. Nie umiesz nic pedale. Kucnąć. Powstań. Ha, się głupi. Przerwać.
Ej, chyba możemy działo wziąć tak a propos. Ktoś tam pisał.
No, to Sadam.
Chętnie.
Też prawda.
Sadam, czujesz się na sile, żeby wziąć jedno działo?
Znaczy moździerz.
No.
No, obroniliśmy już, ale jesteśmy przekozaccy.
Sadam, to jest jedna osoba tylko.
Jedna osoba, jedno działo, tak?
I mamy tylko jedno działo.
Tak. Sorry, Crash. Ludzie, siedzi ktoś na efekcie?
Nie. Tak na zdrowy rozsądek nie czuję się zbyt pewnie, żeby was tutaj wyciągać, bo działa po linii prostej na nas.
Ale z tego co widzę, jeszcze są wolne trzy miejsca.
To może narożnik zajmijmy, Lisku.
Ja mam napisane, że 200, 200, 200.
Ile?
200 osób na 200.
Pełne, bo trzech na widzu jest.
No to mi przykro bardzo.
Podejść pod drzwi. Tutaj do narożnika. Ale nie otwierać jeszcze.
No to my będziemy
Na gwizdek komisarza.
Dobra, włazić, włazić, włazić do środka, zajmować miejsca na blankach.
To jest live?
Tak, to jest Mamy 5
Tak, to jest live.
Prezydent to jest nie live.
Pamiętajcie, że
Można strzelać.
Ważne jest, żebyście przeżyli, zanim oni podejdą, więc nie wychylać się, nie strzelać na pałę. Zakręcać bardziej na prawą stronę, panowie, na prawą.
Prawo, bo tutaj kule lecą.
Pod nami są saperzy.
Dobra. Dwóch ochotników potrzebuję.
Ja pójdę.
Nie ja, kurwa.
Parizet.
Dobra, Jędruś, Flacktub, za mury wyskakiwać i napierdalać.
Po prawej stronie jest.
Z prawej strony, z prawej! Magia polega na tym, żebyście ich udupili.
Nie strzelaj tylko za dziubę.
Pierwsze co widzę, to pewnie Dead Jędrusia.
Lagi są, wiecie, cicho.
No, stój się.
Jakim cudem może być 201 osób na 200?
To nie jest takie trudne.
Szmaty na wzgórzu.
Nie.
Dobra, wracać przez główną bramę.
Tak jest.
Dobrze.
Co to za chamstwo?
Ja wezmę sobie.
Się porobiło.
Którędy, no.
Kurwa, przeżyłem!
Flacktub, żyjesz?
No.
Powiedzcie,
Wejnrusa szukałeś przeznaczenia.
No to przyjmujesz Flacktub.
Można strzelać bez rozkazu?
Ale zaraz się zrespi.
Ale mamy z piątki wyższy flangą.
To na spokojnie, siedzieć.
Chyba.
Déjà vu, déjà vu!
Jakim cudem mogę przestrzelić
Wejnrus.
Saddam przejmij.
Za przeżycie dostaniesz Virtuti
Siedzieć na razie tam.
Okej.
Zaraz zginiemy wszyscy.
Panowie! Pizdziet, ja tu jestem
Strzelać bez rozkazu.
Nie siedźcie tam na flankach, dopóki nie podejdą.
Co?
Idzie stąd, bo ja nie mogę wejść.
Tak.
Nikola, idź do bramy, otwórz.
Mogę wyskoczyć na ochotnika?
Okej. Go, go, go.
Nie, nie możesz wyskoczyć na ochotnika.
Dawaj na
Leci kula.
Strzelałem na pał.
Ej, od prawej idziesz jak
Ty, nie mogę to otworzyć.
O,
Od prawej.
Strzelać na prawą do saperów.
Przykro mi, nie mogę.
Ja idę na niego.
Wiesz co?
Dobra, ktokolwiek tam jest na zewnątrz, biegniesz i mordujesz saperów.
Otwarta brama, właź, szybko.
Chwała ojczyzny.
Po lewo ten... Do kop... Pierwszego.
Kurwa dostałem.
Oj, przeżyłem!
Spadamy stąd.
Przeznaczenie.
Mówiłem, zejść flank, to nie, to nikt nie słucha.
Ej, akurat się ruszyłem.
No, wycofać się z tego.
Akurat się ruszyłem, dzięki Wejnrus.
Mogę wyskoczyć i nabić sapera?
Rozkaz
Nie.
padł.
Dobra, wejdźcie na ten, na prawe flanki. Nie na cepel, bo cepel to jest pierwszy cel.
Aj, ła, zaraz tutaj wejdę jeszcze.
Dobra, złazić tam, złazić.
Pizdzie.
Tam w lesie.
Zastrzelić sapera. Dobrze strzelał, dobry.
Ej, o życie.
Pięć tylko, obrońcy mają tylko pięć.
O, rusz dupę piskosz.
Pamiętajcie, żeby ostatni ten, następny bastion to będzie tam przy moździerzach, tak? Jak wejdę.
Fuck.
Ludzie, no.
Dobra, zejdźmy z flank, z flank.
Nikolaj, ja przyjmuję. Siedzieć tam na dole, złazić. Clean. Sio. Zeskakiwać.
Mógłby mi ktoś wytłumaczyć, jak może być 201 osób.
No, wrąbali się.
Stać tam na razie.
Tak czy inaczej armaty w końcu rozwalą ten mur, a my się musimy na nim bronić.
Linia jest po lewej.
Ale ich zgarnęli, patrzcie, to było dobre.
Wow.
Kurwa. Jebany artylerzysta.
Ale przypieprzył.
16-0.
Ale patrz, jak ich zgarnął, no.
Ja pierdolę, jaki rządek wyrobił.
Ej, postoimy w takim burdlu.
Właśnie zróbcie jakąś kolumnę za flagą, nie wiem.
Ej, później będzie zamiana, nie?
Właśnie stać w takim burdlu, tylko przy fladze.
Dobra. Kogo my tu mamy? Darwin, spierdalaj z tego, bo cię zaszczelę. Flacktub, Gustaw, Lisowic, na mury i strzelaj do saperów. Nie wychylać się chyba, że zobaczycie, że ktoś podchodzi. Kto tam jest poza murem z naszych?
Ja jestem! Do cholery jasnej.
Rivet, znaczy, Bolwark, na bramę otwórz bramę.
Już lecę.
Nie można jej otworzyć.
Można, ja ją otwierałem.
No to nie stać w kupie, panowie.
No tu jest jakiś.
Kurwa.
Stój przed bramą, bo ją teraz zamykam, bo nie mogę długo trzymać.
Raz.
Powiedziałem stać przy fladze, a nie rozbiegać się. Flag, blisko, co ty robisz? Stań w miejscu i się uspokój. Dobry strzał, Sadam.
Właź do tego portu.
Brama jest otwarta?
Przestańcie biegać.
Uwaga, przebiega.
Nie zamykają, no. Zamknęli bramę, no mówiłem, no weź.
Niby kurwa robi.
Uszczelcie do sapera po prawej.
Ustawcie szereg, co?
Dobra, ktokolwiek jest tam na zewnątrz. Samobójstwo, harakiri. No, życie.
Szereg po lewej.
Szarża?
Szereg po lewej, kto nic nie robi. Szereg po lewej. Od flagi. Flaga, szereg po lewej.
Lisek powiedział, że mamy
Żeby dochodzić.
Ustawić się. Zamordowaj tego sapera tam.
Ale nas jadą. Na razie.
Życiem. Jak podejdą, to się zmieni troszkę sprawa. Clean i Bolwark. Na mur pomóc zamordować tych saperów. Kto mówiłem tam na zewnątrz jeden to żyje. Zabij się na spektra i wracaj do nas.
Tak jest.
Ej,
Wchodzą do portu.
Dobrze, leży.
Od której strony?
Od Przed nami.
przodu.
Od tej dziury.
Sugeruję,
Dobra. Całość w lewo zwrot. Dołączyć tam ci, którzy są na flankach. Za mną marsz.
Atakują od prawej Lisek, może wystrzelajmy ich.
No, atakują od prawej, od naszej strony. Nikt do ich
Cała gromada tam.
Podejdą, to będzie śmiesznie. Teraz to my mamy mury. Całość stop! W lewo zwrot.
Przebili się, wchodzą.
Dobra, na prawo atakować. Na prawo. Tam gdzie byliśmy z powrotem.
Ale ich tam biegnie.
Ale mnie laguje, Jezu.
Boże, ale
sobie na mury.
Szybko na flanki!
Nie świrować z tymi flankami, panowie. Do rogu. Nie otwierajcie drzwi, bo oni zaraz będą się przez te drzwi zasrane wlewać. Ustawić się na flankach naokoło. Nie za blisko, cofnąć się, cofnąć. Wszyscy wycelować w środek.
Reset.
Jeden na górę. Dobrze, dobrze, kto tam zajmuje flanki. I nie strzelać od razu, poczekać aż przejdą przez drzwi.
Uuu.
Paliłem, nie podchodź, Darwin.
Ej, od lewej Rusy wbijają.
Od lewej
Od tyłu.
Bronić się od lewej! Porzucić drzwi i szarży.
Ładnie.
Tak, tylko że oni mają niesączenie, nie?
Jest, tu jest jeden wielki lag.
Dobra, Pisko, non cię widzę z tobą i bez bagnetu. Chcesz mieć flagę, to latasz ze mną.
Ja chcę bronić tą flagę.
No to jej będziesz bronił swoimi własnymi zębami.
Nie otwieraj tych drzwi tam.
Ale tam nic nie jest wysadzone w ogóle. Jak było, tak jest.
Bo tak, bo poszła tylko jedna ściana.
Idą od prawej listy z powrotem, na to wzgórze tam.
Wchodzą?
Nie, idą na wzgórze tam.
No.
Do mnie wszyscy, do flagi! Co ja mówiłem, Piskosz, na miłość boską.
No zginąłem! Jędruś.
Kolumna za mną. Nie było marsz.
Wchodzą. Dwa regimenty.
Dobra.
O, zdobyłem flagę noob.
Uwaga, podchodzą.
Dobra.
Kurwa ma.
Mamy już flagę.
Na mury chodź.
Kurwa, czy mówiłem brać flagę? Rzucić to szmatłami. Dobra, uwaga, podchodzą. Rozproszyć się na lewą stronę, rozproszyć się. I brać, skurwysynu.
Jędruś, wyrzuć tą flagę.
Dobra.
Adzia.
Ale ich idzie, ja.
Ej, uważajcie, bo z drugiej wyrwy będą też.
Z drugiej strony podchodzą.
Sorry, sorry.
Paweł, co ty robisz?
Masakra.
Nic nie widziałem przez dym, sorry.
No sorry, sorry.
Jezu, ile ludzi wbija.
Panowie, jeszcze 8 minut, nie mamy szans.
Ej, to jest naprawdę 5 żyć, ja raz zginąłem i mam ostatnio.
Taki laga.
No nie wiem, tak pisali na forum.
Dobra, zbieramy się przy armatach. Do armat, wszyscy!
Nie mamy szans.
Nie mamy szans. Dobra, nie ma w takim mieście.
Przecież nas tak wyjechali tą artylerią.
Jeb, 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 styl laserowy. A, czyli ja się już nie odrodzę.
Przecież, kurwa, cały pułk wyjęło ten.
Ej, patrzcie, kto jest trzeci
O, to no.
7-7 YLT skurw.
Nie.
No i chuj, dupę, no.
Za dużo tego jest.
Nie, to jest nie do opanowania przy takiej ilości artylerii przeciwnika.
No, nie mieliśmy szans.
Ej, jakie pięć
Jakbyśmy my mieli normalne, to jeszcze jest.
Spokojnie. Będzie słab, to my im pokażemy, kurwa. Tylko zajmiemy to nie w kilka minut, tylko daj Bóg za pierwszym podejściem.
A i most można oczywiście wypierdolić w powietrze.
Ksiądz wybłaga, to będzie.
Tak, czyli na drugi raz musimy zrobić tak, żeby nie koncentrować się na cepel, bo tam nas trochę podziabali, nie?
Mhm. Nie wychodzić na osłonę, ponieważ to i tak się mija z celem.
Będziemy się nie pokazywać, aż nie podejdą bliżej, będziemy czekać tu na dole.
Saddam, jak weźmiesz sapera, wysadź ten most w pizdu przed pierwszą, zanim się w ogóle wszystko zacznie.
Ale...
A wątpię, czy ten most da się wysadzić.
Da się, da się.
Tak, da się na środku.
No, zamiana.
Dobra, ej, to bolwarki na rękę.
Co bierzemy?
Zamiana?
No, bo my gramy ruskimi teraz.
Co bierzemy?
Wziąć artylerię?
Gramy ruskimi?
Tak.
Co wziąć?
Jaka jest?
Jak
Tam wziąć?
Simbirski.
Ej, czekaj.